Dzień dobry, witajcie kochani. Jestem Magda i to ja tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy. To jest nasz czas dla duszy. Dzisiaj jest 20 kwiecień i dzisiaj jest nów księżyca. Czym jest nów księżyca? Nów księżyca jest energią nową. Zaczyna się od dzisiaj nowa energia. My jesteśmy duszą. Dusza jest energią. Jesteśmy energią, która zeszła na ziemię podoświadczać, pouczyć się, poodrabiać, poprzeżywać. I jako energia wcieliliśmy się w ciało po to, żeby nas widać. I jako energia możemy korzystać, możemy czerpać siłę, możemy czerpać moc z innych energii. I tak samo się dzieje z nami. Inne energie też czerpią z nas energię. Ale my, skoro mamy taką możliwość, skoro mamy już taką wiedzę, że możemy to robić, to warto, warto, warto korzystać z energii księżyca. I teraz ten księżyc jest w nowiu, czyli co się dzieje? Zaczyna się nowe. Od nowiu do pełni, w momencie, kiedy księżyca przybywa, to my sobie też tak przybywamy, tak? Więc dzisiaj warto jest pozaczynać wszystkie nasze postanowienia, jakie mieliśmy noworoczne, możemy zacząć dzisiaj. Jeżeli mamy chęć rzucić z jakimkolwiek nałogiem, dzisiaj jest świetny dzień. Jeszcze te 3 dni są takie. Albo zacząć po prostu. Jeżeli mamy chęć wystartować z dietą, dzisiaj jest cudowny dzień. Dziś prędzej to wyjdzie, niż jakbyśmy zaczynali w pełni. Więc warto dzisiaj. Dzisiaj warto wykreować swoje marzenia i wypuścić je do księżyca. Poprosić energię wszechświata, poprosić anioły, niech zaniosą to tam, gdzie trzeba i niech to się spełnia, niech się dzieje. Dziś zaczyna się nowy cykl księżyca i my w tych cyklach żyjemy. Taki pełen cykl księżyca to jest 28 dni. 28 dni to są też nasze kobiece cykle przeważnie, tak? Więc zobaczcie, to wszystko jest tak ze sobą powiązane. Jak my się temu dobrze przyjrzymy, to jest po prostu magia. To jest magia, jest magia liczb, magia energii. Wszystko jest policzalne, wszystko jest namacalne, tylko przy tym trzeba posiedzieć, doszukać się i będzie. Kochani, chciałam Was, nie wiem, czy chciałam Wam tylko powiedzieć, że nie odzywam się, nie odpisuję, ponieważ nie mam czasu. W niedzielę zadziała się dość przykra sytuacja. Odszedł Nasz przyjaciel rodziny i po prostu było trzeba się tym wszystkim zająć, bo dusza odejdzie, ciało zostanie. I tutaj ziemianie musimy zaopiekować, musimy, nie musimy, ale opiekujemy się tym ciałem. I kochani, jeżeli ktoś czeka na odpisanie na maila, odpiszę. Jeszcze dzisiaj mam taki dzień zabiegany, od jutra już jest spokojniej. Sobotę i niedzielę mam wolną. W sobotę przyjeżdża do mnie tu jedna dusza, aż z Anglii. Posiedzimy sobie, pogadamy, popracujemy, zrobimy piękne czytanie, zrobimy jakąś sesję doładowującą energetycznie. Także kochani, odezwę się do wszystkich. Proszę Was, bądźcie cierpliwi. Nie odpisuję czasami dlatego, że po prostu no nie mam takiej fizycznej czasami możliwości. Wczoraj mi się udało już usnąć i spałam do rana. No to co, może karta na dzisiaj, bo też zaraz muszę jechać jeszcze coś pozałatwiać. I wyciągamy kartę. Co karty chcą nam powiedzieć? Na nów księżyca. Wzięłam karty anielskie odpowiedzi. Co nam chcą anioły przekazać na nów księżyca? Z czym mamy popracować? Z czym mamy popracować? Co karty chcecie nam powiedzieć? POKOJOWE rozwiązanie. Widzicie? Warto może dzisiaj o czymś pomyśleć. Bo może jakieś Oj, przepraszam cię, serduszko. Jakieś pokojowe rozwiązanie. Gdzie tak widzicie? Czy to lepiej postawić? Aj, nie zapaliłam lampy, bo to widzicie szybko wszystko. POKOJOWE rozwiązanie. Tak. Coś się szykuje, widzicie? Jeżeli są jakieś gdzieś zwady, jakieś niejasne sytuacje, to szykuje się pokojowe rozwiązanie. Wiecie, co jeszcze jest warto? POKOJOWE rozwiązanie. Powiem Wam, kochani, tak. Jeżeli zawsze prosimy o rozwiązanie jakiejś sprawy, to starajmy się anioły prosić tak formułować swoje prośby, żeby nikt na tym nie ucierpiał. Jeżeli chcemy jakąś sprawę wygrać, to prośmy anioły o jak najlepsze rozwiązanie tej sprawy dla mnie, biorąc pod uwagę drugą stronę. O jak najlepsze rozwiązanie sprawy dla obu stron, czy dla trzech osób, jak już tam, ile osób jest w to zaangażowanych. Proszę o jak najlepsze rozwiązanie mojej sprawy. Warto jeszcze dodać, zgodnie z planem mojej duszy. Bo czasami jest tak, że my musimy czegoś doświadczyć, żeby odrobić to, co sobie zaplanowaliśmy w planie przedurodzeniowym. My czasami musimy czegoś doświadczyć. I żeby czegoś doświadczyć, no to musi nas to czasami zaboleć. Ale wiecie, doświadczenia niekoniecznie muszą być bolesne, bo może przyszliśmy tu na ziemię doświadczyć pięknej miłości. Ale może przyszliśmy tutaj na ziemię po prostu, nie wiem, no coś spłacić, bo w poprzednich wcieleniach coś tam gdzieś nabroiliśmy.
I może teraz musimy otrzymać taką informację, takie rozwiązanie tej sprawy, że nam po prostu kolana ugną się. Ale być może tego chcieliśmy. I w momencie, kiedy to doświadczymy, w momencie, kiedy to przepracujemy, to już będzie zamknięte. To już będzie zamknięte, tego już nie będzie. Dziękuję, skończyło się. Dobrze, kochani, czytamy kartę. Wyzwanie, które przed Tobą ostatnimi czasy stawały, nareszcie dobiegają końca. Konflikt zniknie i w krótkim czasie zostanie zastąpiony harmonią. Wszyscy będą podzielali poczucie spokoju, nawet jeśli część z tych osób nie do końca się z tym zgadza. Wszelkie konflikty zostaną rozstrzygnięte na Twoją korzyść. Może to oznaczać sprzeczkę z pracodawcą, zmagania prawne, arbitrażowe załatwianie spraw oraz konflikty z rodziną i przyjaciółmi. Bądź skłonny do przebaczenia i wykazania zrozumienia w stosunku do tych, którzy byli w błędzie. Pozwól, aby zapanował spokój, jednocześnie będąc łaskawym i pozwalając innym zachować godność. Pięknie. Bądź skłonny do przebaczenia i wykazania zrozumienia. Wiecie, w momencie, kiedy ktoś popełnia błędy i my dobrze o tym wiemy, to czujemy do niego takiego, no, nerwa, tak? Jesteśmy tacy, no ale jak, ale jak, jak tak można, dlaczego? Ja właśnie tego doświadczam, wiecie? Ja właśnie tego doświadczam. Co prawda to tak bezpośrednio mnie nie dotyka, nie wchodzę w to energetycznie za bardzo, ale no też czasami się nie da. Ale ja właśnie tego doświadczam w tej chwili. Ale jeżeli człowiek zrozumie i człowiek przyjdzie i przeprosi, to ten człowiek, wiecie, te przeprosiny czasami mogą być takie na odczepnego, ale niektóre sytuacje w życiu spowodują to, że ludzie bardzo dużo zrozumieją, że dojdzie coś do nich. Czasami musimy czegoś doświadczyć, żeby coś zrozumieć i czasami te doświadczenia muszą być bolesne, bo przez te doświadczenia bolesne lepiej coś zrozumiemy. Kiedy człowiek przyjdzie i przeprosi, warto jest wybaczyć i zapomnieć już o całej sprawie. Bo w momencie, kiedy będziemy rozpamiętywać tą sprawę, będziemy ją przyciągać energetycznie, będziemy tą energię mielić i mielić i mielić.
To co, kochani, dziękuję Wam za dzisiaj. Krótko, bo krótko. Ale już od jutra będzie długo. Będziecie mieli mnie dosyć. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Przytulam Was bardzo mocno. Dziękuję Wam, że jesteście. Wysyłam Wam bardzo dużo miłości. Wiecie, energia jest taką mocą, którą możemy sobie przesyłać. To są takie niewidzialne do nas listy. I ja zawsze na koniec sobie siedzę tutaj, zamykam oczy i wyobrażam Was wszystkich z telefonami w rękach, przy komputerach, jako takie świecące płomyki. I wtedy otaczam Was taką miłością. Dziękuję Wam. Dziękuję Wam z całego serca, że jesteście. Magda.